Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie 12 saszetek z kolekcji Panini UEFA Euro 2020. Mamy tutaj, moi kochani, trzy saszetki innego rodzaju, czyli mamy na górze niebieski kolor, na dole biały, a pozostałe są z kolorem białym na górze, a niebieskim na dole. Także te są tak jakby z innego kraju. Już nie pamiętam, gdzie które były. W każdym bądź razie zobaczymy, czy będzie się to różnić w jakimś sensie. No i mam nadzieję, że wpadnie jak najwięcej rarek w tych 12 saszetkach. A więc zaczynamy. Pierwsza saszetka i mamy po 8 kart w każdej saszetce. Razem do zebrania kart mieliśmy 468. I co my tutaj mamy? Walia, Szwecja, Czechy i jest pierwszy Polak, Reca. Polaków sobie będziemy odkładać. Ok. Dalej, logo Chorwacji. Z Finlandii mamy fans favorite Toivio. Następnie multiple Niemcy, Gündogan, Kroos i Chan. I stadion w Budapeszcie. Francja, Finlandia. No i mamy pierwszą rarkę. Sergio Ramos. Pięknie. Dobrze zaczyna się. Jest pierwsza rarka. Następnie Holandia, Belgia, Szwajcaria, Granit Xhaka, fans favorite, logo Szwecji i stadion w Bilbao, czyli w Hiszpanii. Znowu mamy Giroud, czyli Francja. Znowu Finlandia. Też ten sam zawodnik, Jukka Raitala. Dalej Walia, Włochy, Mbappé z Francji. Następnie logo Finlandii, Lorenzo Insigne, fans favorite Włochy i karta Power Up João Moutinho, Key Player Portugalia.
Walia, Ukraina, Rosja, Belgia, stadion w Monachium i ze specjalnych multiple Hiszpania, Busquets, Fabian Ruiz i Rodri, Dolberg, Wonderkid z Danii i karta Play of Team z Rumunii. Następnie Włochy, Niemcy, Ukraina, Czechy, Francja, Ikone, Wonderkid i Mykolenko, Wonderkid Ukraina, Magic Moment Szwajcaria i bazóweczka z Belgii. Niemcy, Austria. Pięknie, druga rarka wpadła, Invincible, puchar. Więc na razie dzieje się fajnie. Niewiele saszetek otworzonych, a dwie rarki już. Następnie Niemcy, Dania, kapitan Rosji Dziuba, z Włoch Insigne, fans favorite i bazóweczka z Hiszpanii. Połowa za nami, połowa do otworzenia i jest zespół Czech, następnie Chorwacja, Anglia, Polska po raz drugi. Mamy Arkadiusza Recę. Następnie jest Holandia i z Chorwacji multiple Modric, Brozovic, Rakitic, Blind fans favorite Holandia i logo Francji. Co dalej? Ukraina, Szwecja, Austria, Szwecja i Cristiano Ronaldo, kapitan Portugalia. Do tego Chiellini, fans favorite Włochy. Następnie multiple z Anglii. Pickford, Maguire, Kane. Stadion w Monachium. Po raz drugi nam wpadł.
Mamy Szwajcarię, Turcję, po raz trzeci Polska i znowu Arkadiusz Reca. No, sam Arkadiusz Reca wpada. De Bruyne z Belgii. Tutaj mamy Włochy, stadion w Dublinie, line-up Portugalia i kapitan Ukrainy Piatow. Trzy saszetki zostały. I co my teraz tutaj mamy? Danię, Włochy, Belgia, Szwecja, Sebastian Szymański, Wonderkid Polska, z Chorwacji Brekalo Wonderkid, następnie Perisic All Round Player i maskotka Skillzy. Przedostatnia sztuka jest. Kolejny Polak, tym razem Szczęsny. Do tego Włochy, Austria, Finlandia. Stadion w Dublinie po raz kolejny. De Ligt, Defensive Rock, Holandia. Z Anglii mamy Aleksandra Arnolda, fans favorite. I z Walii line up. No i zostaje ostatnia saszetka. Mamy Belga, Austrię, Włochy, Finlandia, Chorwacja, a z kart specjalnych Włochy Bonucci, Defensive Rock, z Polski Line Up i Szwajcaria Lichtsteiner kapitan. Czyli jeżeli chodzi o rarki, to wpadły dwie. Ramos i Invincible. Z Polaków 4 karty, 3 razy Reca i Szczęsny. No i jak widzicie, dużo innych fajnych kart. Ronaldo, kapitan. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!